Mapowanie strumienia wartości. Dlaczego warto kupić to opracowanie? Co wyróżnia go od innych opracowań? Po pierwsze forma graficzna, bo językiem przekazu XXI wieku jest obraz. Po drugie liczne przykłady. Po trzecie kompleksowość. Po czwarte autor praktyk, trener, wieloletni konsultant. Najważniejszym argumentem jest fakt, że jest to praktyczny przewodnik po lean manufacturing, w którym krok po kroku pokazano, jak przetransformować przedsiębiorstwo tradycyjne w przedsiębiorstwo działające według reguł lean. Na bazie fikcyjnego przedsiębiorstwa Ski Tyrolia stworzono mapę stanu obecnego, mapę stanu idealnego oraz 17 map stanu przyszłego odzwierciedlające kolejne etapy transformacji. Skutecznie wykorzystując wiedzę zawartą w naszym materiale, masz szansę odłączyć się od grona tych krajowych przedsiębiorstw, które są ciągle na etapie wdrażania 5S czy TPM i zostawić ich w tyle raz na zawsze. Pytanie, od czego zacząć przygodę z lean, stanie się w końcu nieaktualne. Zainwestuj w wiedzę.